Słuchajcie, ze względu na to, że Marcelinka zajmuje się cały czas moją osobą, ostatnio o niej mówiłem, ale to teraz, wczoraj czy przedwczoraj o niej mówiłem, ale to z pewnych względów, dlatego, mówiłem o niej tylko dlatego, że ona zajmuje się cały czas moją osobą, cały czas udostępnia moje zdjęcia, moje posty, znaczy moje posty, walić te posty, ale chodzi o, o to, że udostępnia mój wizerunek. To ja postanowiłem również, yy, tak jak mówiłem, rozwiesić plakaty na mieście. Rozwiesić plakaty na mieście. Yy, sobie pozwoliłem, bo ja nie wiem, w jakim celu ona, yy, ona yy, po prostu udostępnia mój wizerunek na swojej grupie. I postanowiłem też również zgłosić do mamy Iwony yy, po prostu yy, screeny, wysłać screeny, co yy, ta dziewczyna, yy, do czego ta dziewczyna założyła grupę pod nazwą, yy, pod nazwą yy, taką, jaką ma nazwę.
Yy.
Nie będę tej nazwy wymieniał. W każdym bądź razie, no niestety nie pozostawiają, nie pozostawia mi yy, po prostu ani
Ani złudzeń, ani czego ci nie pozostawiam, Marcin. Ty w ogóle jak ty reklamę robisz? Ty w ogóle ty wiesz, co to znaczy robić reklamę komuś? Bo najpierw coś zaczynasz, a potem nie kończysz, Marcin. Ty tak zawsze masz, czy jak? No bo to już był zły początek naszej znajomości. Marcin, poza tym ty cały czas powtarzałeś, że ty jesteś takim disco-polowcem, e, gwiazdą, artystą, malarzem, drukarzem, wahadłowcem, no każdym. I ty jesteś osobą publiczną. Przecież na to też są dowody, nie chce mi się szukać, ale są dowody na to, Marcin, że ty powtarzałeś niejednokrotnie, że jesteś osobą publiczną. A po drugie, ja twojego wizerunku jako tako gdzieś tam nie udostępniałam na początku, bo udostępniałam twoje linki z twoimi postami gdzieś tam kierowane w sumie do ciebie, gdzie przyciągało to jakichś widzów. Więc y, ty mi nawet dziękowałeś za to, nie wiem, czy pamiętasz. Może się doszukam, to puszczę gdzieś to na koniec. Ty mi nawet dziękowałeś za to, że, y, że robię ci dobrą reklamę. Ja to się wtedy zastanawiałam, czy nie żądać od ciebie chociaż, nie wiem, dziesięć procent z tej, y, z tych zarobków w sumie. Pamiętasz? Później ty chciałeś rozwieszać plakaty z moim wizerunkiem na mieście i w ogóle wszędzie na całej Polsce, czy tam nawet za granicą, bo podobno w komentarzach, e, znaczy nie podobno, tylko w komentarzach ktoś ci zaproponował, że może pomóc w rozwiezieniu tego.
I ty z chęcią przyjąłeś taką propozycję. <laughs> Znaczy publicznie tak mówiłeś, a czy przyjąłeś i zrobiłeś, no nie wiem. Mówiłeś o tym. Poza tym moja grupa na Facebooku to jest grupa publiczna do tej po-, e, przepraszam, prywatna do tej pory i nigdy nie była publiczną, więc, e, nie mogłam cię udostępnić w jakoś tak mega publicznie, bo udostępni-, udostępniałam cię na grupie prywatnej, na której, mm, no czy ciebie wyśmiewali? Nie, ja myślę, że to jest w miarę poważna <laughs> grupa, gdzie tam w miarę poważne były tematy i poważne były rozmowy.
Plakaty, no plakaty z jej wizerunkiem. No, będzie sławna. Jeżeli ja jestem sławny na jej grupie i ludzie oglądają, tam ludzie ubliżają mi, śmieją się ze mnie, e, śmieją się ze mnie, no to niech z niej też się śmieją, na ulicy po prostu. Skoro ona robi to publicznie, to ja też jej zrobię to publicznie. Z małą adnotacją. Może wsparcia potrzebuje, może potrzebuje na paluszki dla dzieci, albo na kiełbasę, na parówki z Biedronki, albo nie wiem, może musztardy potrzebuje na święta.
Dla boczka. Jak chciałam do ciebie na święta przyjechać, to, to mi nie odpowiedziałeś, czy mogę. Założyłam zbiórkę, Marcin. Najpierw to było, to było dawno, bo to już było w... dawno, jak mówiłeś. Później to niejednokrotnie też tam jakoś powtarzałeś, że mnie nie będzie gdzieś tam stać. Mówiłeś, że na adwokatów będę potrzebowała pięćdziesiąt tysięcy. E, mówiłeś, że dzieci głoduje i takie tam różne. No to założyłam sobie zrzutkę, no, która bardzo mm, w miarę fajnie poszła i jestem wdzięczna i będę wdzięczna cały czas. E, to miałeś pretensje, że sobie założyłam zrzutkę i że jeszcze sobie wycierałam twoją mordą, że tak powiem, e, tą zrzutkę i sobie na tobie zbieram kasę. Jak ja bym miała ci wyliczać, ile ty kasy na mnie zarobiłeś, że tak powiem, e, wyzywając mnie. Pamiętasz, jak miałeś po tysiąc oglądających i mówiłeś o Mirabelce, jaka to jest B, jaka to jest niewiarygodna, jaka to z niej najgorsza małpa na całym świecie, wredna, yy, bardzo kłamliwa, yy, bardzo yy, doszukująca się niczego i takie tam różne. Czy nie pamiętasz? Ja, Marcin, byłam sobie na Facebooku ze swojego imienia i nazwiska i tylko tam. To ty przeniosłeś mnie tutaj na YouTube, <laughs> że powiem tak. Ale ja tego nie chciałam. Ja ci to tłumaczyłam już na samym początku, a ty tego nie rozumiałeś i dalej to robiłeś. Jeszcze później przekręcałeś moje y, nazwisko, potem udawałeś, y, że nie wiesz, jak je wypowiedzieć, a potem mówiłeś, że to, to i tak nieistotne jak, bo i tak wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. To, że ty sądzisz, że jesteś wybrany przez Boga albo że ty prawie jesteś Bogiem, y, to nie znaczy, wiesz, że tak jest.
Nie, nie jestem jeszcze Bogiem. Ale wszystko przede mną. Będę na to czekał, kiedy otrzymam swoją boskość.
<laughs> Ty jesteś, ty i dla mnie to ty jesteś od samego początku boski. Naprawdę.
I żaden kutafon, żaden nie przeszkodzi mi w niczym. I nie zabierze mi publiczności przede wszystkim. Bo ja wiem, że mnie kochacie. Ja wiem, że mnie kochacie. Tak?
Kochacie?
Kochacie mnie czy nie?
Kochamy. <laughs>
Tak, panie Marcinie. Nie słyszę.
O, gołębie lecą. A nie to paluszki. <laughs> Chciałam się gołębie. <laughs> Jak myszka.
No. Brawo, brawo. To mi się podoba.
Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że są jeszcze tacy, którzy w tą boskość wierzą. No i krzyż na drogę, że tak powiem. Każdy ma tam swoich bożków. U mnie był taki ginekolog bożko. <laughs> Jest chyba jeszcze. No. Także ten. Marcin, powiedz mi, jak to tam było z tym ręcznikiem? Byłeś ręcznikiem, jesteś ręcznikiem, będziesz ręcznikiem, chciałbyś być ręcznikiem? Czy lubisz ręczniki może? Czy takie też pół na pół reklamy robisz tych ręczników? Trochę żółte, trochę białe, trochę było, trochę ich nie było, trochę się przechadzały, trochę <laughs> zostały e, ciągnięte, trochę zostawione w krzakach. Tak też nie wiadomo z tymi ręcznikami, z tym ręcznikiem, z tym Sopotem. Dużo było informacji na temat y, Trójmiasta, na temat tamtych czasów, znajomości, y, konkurencji i tam takich różnych. To ty twierdzisz, że jako pierwszy powiedziałeś w ogóle w całym internecie i w całej sprawie Iwony Wieczorek, że monitoring został przerobiony. To ty wyciągnąłeś jakieś zdjęcia z monitoringu, gdzie Iwona niesie jakiegoś łysego patola na plecach, <laughs> tak naprawdę, i udostępniłeś się tam gdzieś w sieci. I później narzekałeś, że ja i Kain Abel udostępniliśmy gdzieś na tej naszej grupie wtedy na Facebooku wspólnej E, to te zdjęcia, ale ja ci przypominam, że ja się ciebie pytałam, czy możemy udostępnić te zdjęcia u siebie na tej grupie i ty się na to zgodziłeś. I mm, no to była taka też może z jednej strony, no, no prowokacja czy coś. No wiesz, tłumaczyłam to w poprzednim odcinku. A ty później nam tutaj robisz jakieś wyrzuty i wyzywasz publicznie mnie znowu. To są początki nasze, pamiętasz?
Cudzymi, cudzymi zdjęciami. To ja wszystkim tym biedakom tutaj, internet, biedakom umysłowym, internetowym rozdałem te zdjęcia, jak tylko je wyciągnąłem. Między innymi tej Marcelinie, biednej umysłowo, i jej y, partnerowi, Kainowi.
To nie jaki partner. No partner zawodowy. <laughs>
To oni, oni y, ode mnie wysępili, wysępili te zdjęcia, y, publikując je na swojej grupie.
Zgoda była.
Bo gdyby nie ja, to wy wszyscy byście gówno wiedzieli.
No tak. No tak.
Gówno byście wiedzieli. Tak jak wiedzieliście gówno przez trzynaście lat i tylko pierdolenie o tym, o tamtym i przecież ja sam się naczytałem, że to jest niemożliwe.
<laughs> Jesteś pewny.
Gdzie monitoring przerobiony? Co? To jest niemożliwe. To z kim ja tutaj rozmawiam? Z debilami tu rozmawiam, czy z poważnymi ludźmi, którzy się interesują tą sprawą i chcą e, tak samo e, prawdy jak ja.
A ja powiem tak, że moim zdaniem każdy, kto wszedł w tą sprawę i nawet zadał jakieś jedno pytanie w tej sprawie, gdziekolwiek, to chciał y, uzyskać odpowiedzi, co stało się z Iwoną Wieczorek. Tak myślę. No może są między nami ludzie, którzy nie chcą, żeby to się rozwiązało. Mm, ale myślę, że każdemu na tym zależy. A nie, że ty jesteś najlepszy. To, to, to właśnie tłumaczyłam, że ty cały czas robisz z siebie najlepszego. W ogóle jedynego, który tylko wie i który zna rozwiązanie i bez którego ta sprawa się nie rozwiąże. Ty to mówiłeś niejednokrotnie i przy tutaj sprawie Iwony, i przy sprawie pani Beaty. Na to są dowody, Marcin.
Można by to powiedzieć, nie? No, dobrze się do kogoś przyczepić, gdzie ktoś coś jakby, wiecie, no ja już, no mój kanał się rozbudował, tak? Rozbudował się, jak to mówią, rozbudował się na krzywdzie Iwony.
No i stąd też te właśnie moje pytania, bo ty właśnie y, twierdzisz, że jesteś człowiekiem z ręcznikiem i robisz sobie foty z ręcznikiem w różnych miejscach y, i mówisz, że jesteś człowiekiem z ręcznikiem. I tak jak tłumaczyłam, gdybyś nie powiedział tego na koniec, że rozwiązaliście właśnie, nie, właśnie rozwiązaliście sprawę Iwony Wieczorek, no to bym się do ciebie nie przyczepiała, a tak to się przyczepiam i będę cały czas zadawała ci różne pytania i będę się zgadzała z tym, że twój kanał rozwinął się na krzywdzie Iwony Wieczorek, no i, i na mojej trochę, że tak powiem, <laughs> bo no tak.
Zbierałeś pieniądze na poszukiwania Iwony, dosyć duże, kupowałeś sprzęty, jeździłeś z wykrywaczem kła-, ty, kłamstw, <laughs> z wykrywaczem metali, po-, chodziłeś po plaży, szukałeś Iwony, ale nie znalazłeś, znalazłeś jakieś tam drobne pieniądze i coś tam chyba jeszcze. Potem chwaliłeś się, że e, najwyżej jakbyś tutaj był już spalonym jasnowidzem, to ewentualnie weźmiesz ten wykrywacz i pojedziesz do Albanii czy coś tam, albo w ogóle powiedziałeś, że znikniesz jakimś prywatnym samolotem i ciebie nie będzie, polecisz w dzikie kraje. No ja myślę, że to, wiesz, znajomości na lotnisku, że tak powiem, czy tam na Straży Granicznej na lotnisku nie pomogą. <laughs> Zapewniam cię, Marcin, nie pomogą. Dlatego ja się ciebie czepiam. Co z tym ręcznikiem? Co z tym Sopotem? Co z tą sprawą? Jak to jest? Ty tam byłeś, nie byłeś, bo mówisz, że byłeś i że chodziłeś tam, że mieszkałeś niedaleko, różne historie opowiadałeś.
Chcieliście poznać prawdę. Oto jest człowiek z ręcznikiem.
Distance between us
Człowiek z ręcznikiem w Sopocie.
getting hard to reach out.
Nie wiem, czy go rozpoznajecie, ale to właśnie jest człowiek z ręcznikiem.
Haven't seen you in seasons.
Życzę wam wszystkiego dobrego.
All I hear is your
Rozwiązaliście sprawę Iwony Wieczorek.
I know my limits. You can break me down, but I will still.
No i to jest właśnie to zdanie, do którego ja się cały czas przyczepiam, bo to była już taka, wiesz, wisienka po tych twoich opowieściach różnych, które się tam przez dwa lata działy na twoim kanale na początku. E, Różne historie opowiadałeś, naprawdę, więc no to była taka wisienka na tym, e, że tak powiem, torcie ręcznikowym. Albo ta bita śmietana, którą tam e, pewien detektyw znalazł na ręczniku jakimś znalezionym w krzakach kiedyś gdzieś. To nie ja opowiadałam różne historie na temat y, wydarzeń tamtej nocy, takich, że, że tam byłam, że mnie nie chcieli wpuścić w spodenkach, że poszłam sobie y, do domu się przebrać, bo niedaleko tego klubu mieszkałam wtedy i wróciłam już ubrana inaczej i wtedy mnie wpuścili. To nie ja mówiłam, że tam sobie gdzieś chadzałam tego ranka albo siedziałam przed y, tym klubem właśnie w tym czasie.
Życzę wam wszystkiego dobrego.
All I hear is your
Rozwiązaliście sprawę Iwony Wieczorek.
I know my limits. You can break me down, but I will stay.
Ja też tam byłem. Ja wiem, jak tam, jak tam było, bo ja tam byłem.
Czytania.
Ja tam byłem.
Proszę?
Ja tam byłem.
Ale w tych czasach właśnie, tam wszyscy szli, bo to była nowocześna dyskoteka.
No w tych czasach. No w tych czasach tego dnia, tego, tego dnia, tego dnia. Albo następnego rano siedziałem pod klubem, pod, pod tym klubem.
Tak. No, tam było ciężko, y, tam były tłumy, tak? Tam było ciężko kupić drinka, tak? Tam było
Ja też tam, ja też tam byłem. Ja wiem, jak tam, jak tam było, bo ja tam byłem. Ja tam
I ty się, Marcin, nie dziw później, że ty opowiadając takie rzeczy, e, zostajesz e, pytany o pewne kwestie, tylko że ty nie potrafisz odpowiedzieć normalnie i rzeczowo, bo ty zaraz albo blokujesz, albo atakujesz. Ja niejednokrotnie próbowałam się dowiedzieć pewnych rzeczy od ciebie i z tobą porozmawiać na ten temat, na temat tego, co ty sam publicznie opowiadałeś. Bo ja byłam od początku twoim y, słuchaczem, bo chcąc nie chcąc, ruszałeś mnie w swoich tamtych transmisjach, na których, przypominam, zarabiałeś. Jak to mówiłeś, dobrą reklamę ci robiłam, przypominam. Y, więc no mam prawo zapytać się, a ty nie dajesz mi takiej możliwości. Blokujesz mnie, zresztą nie tylko mnie. I, mm, że tak powiem, no ja nie byłam jedyną osobą, na której ty zarabiałeś pieniądze, tak? Bo był też pan muzyk, z którym kręciłeś aferki. Ym, ale to później może. I przypominam, że ja nadal trzymam się tego, że pan rzekomy z ręcznikiem nadal poszukiwany jest jako rzekomy świadek w sprawie, a nie osoba, która jest odpowiedzialna za cokolwiek. I to ty powiedziałeś, to były twoje słowa. Ja tylko próbuję cały czas zadać ci pytania. Jeżeli ty mnie blokujesz, nawet dając mi w prezencie, y, losowo, bo losowo, ale wspieranie twojego kanału, a blokujesz mi możliwość wypowiedzi później y, na twoich transmisjach na żywo, na czacie, no to dla mnie to już w ogóle jest słabe i no wiesz, jak w przedszkolu. A poruszasz później publicznie znowu mój temat, nawet na tych samych transmisjach, na których jako wspierająca nie mogę się wypowiedzieć odnośnie tego, że poruszasz mój temat. Albo nagrywasz jakieś tam swoje krótkie filmiki, gdzie robisz ze mnie psychicznie chorą.
Nie tak jak w sprawie Iwony Wieczorek, tak jak ta pierdka, przepraszam za wyrażenie, ta pierdka, słuchajcie, podejrzewała mnie, udostępniała linki, linki z moim wizerunkiem, że ja jestem ręcznikiem, że to ja jestem ręcznikiem, bo mam taki sam tatuaż. To jest, to jest chora, to jest, nią też się trzeba będzie zająć prawnie, naprawdę.
A Marcinku, masz taki tatuaż w tym samym miejscu, co pan e, z ręcznikiem na nagraniu, czy nie masz? Bo ostatnio coś tam opowiadałeś, że masz, ale że twój tatuaż to jest twoje dzieło i ty go sobie sam robiłeś i to w ogóle eliminuje wszystkie podejrzenia według tego, <laughs> że mógłby to być ten sam tatuaż na tej samej osobie na przykład, tak jak ty opowiadasz.
To w ogóle nie są argumenty. A propos tatuaży, ty też sam mówiłeś, to są twoje słowa i na to, Marcin, są dowody. Zresztą możesz spojrzeć w lustro, pokazać, czy tam ktoś może podejść, zobaczyć, że to ty powiedziałeś, że ty masz tatuaż taksi tutaj, wytatuowany gdzieś na, na szyi i że ten tatuaż to oznacza, że ty jesteś płatnym mordercą. To są twoje słowa. Pamiętasz? Tu, że tak wtrącę, tu bym chciała e, zaznaczyć, że historia z tym, że jadę sobie z palca, zaczęła się właśnie, Marcin, u ciebie, od ciebie. No. Tak to się zaczęło. Pamiętasz?
Słuchają jednej strony, niech wysłuchają i drugiej strony. Oczywiście. Słuchajcie, yy, byłem na wielu sprawach, byłem na wielu sprawach w sądzie i sędzia słucha tak samo. Wysłucha jednej strony i wysłucha drugiej, drugiej strony. Ja nigdy się nie boję tego, jak sędzia zareaguje na drugą stronę, bo co ta druga strona ma do powiedzenia? No to tylko tutaj można kłamać. W internecie można kogoś oczernić, można skłamać, można, tak jak Masterska, udosta- ma, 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 jak ona tam się nazywa? Mansterska, Mansterska udostępnia moje filmy i sobie tam potem ulgę robi, ulgę sobie robi. Nie wiem, czy z palca jedzie, czy, czy jak, przepraszam za wyrażenie, ale robi sobie ulgę na, na swoim profilu, na swojej grupie o Iwonie Wieczorek. Oni może wszyscy tam po prostu, bo ja nie, bo oni są tak mną zafascynowani, że oni nie mogą przestać.
<laughs> Orgię mieliśmy po prostu.
Słuchajcie, ja to czytam, ja to czytam, ja to czytam, ja to widzę.
Tak, Katowice nocą. Coś tam, coś tam, coś tam. <laughs> Gwiazdy się migoczą, bo idzie Marcin z ręcznikiem plażą, z uśmiechniętą twarzą. Marcin, ja nie chcę, żebyś ty myślał, że ja cię personalnie czy jakoś tam atakuję, nie? Bo to nie o to chodzi. Ja po prostu chcę ci pewne kwestie wyjaśnić, bo może w taki sposób zrozumiesz, bo no wypowiedzi mi nie dajesz możliwości. Na grzyby ze mną iść nie chciałeś, bo się bałeś. No. <laughs> Ja to cały czas mam nadzieję, że ty jeszcze mnie na lato, znaczy latem, zaprosisz i do tej Ustki, i na ten Hel tym statkiem. Pokażesz mi piękne, tajemnicze, yy, nieodkryte zalątki naszego Bałtyku.
Na każdy temat. To nie, na, nie tylko na mój. Nie tylko na mój. E, tam po prostu jest banda kretynów. Banda kretynów, którzy, no, że tak powiem, nie wypowiem się już. Niech tak, niech tak zostanie. W każdym bądź razie to nie ma ze mną nic wspólnego. A ona wręcz aż kipi, aż tryska tym wszystkim, co ona tam znalazła, poudostępniała sobie na profilu, ta masterska i czy manterska, czy jak jej tam się nazywa, to jest akurat nieistotne, wypowiadając jej dokładnie nazwisko. To jest akurat nie ma, nie ma znaczenia, ponieważ wszyscy wiedzą, o kogo chodzi.
I tu masz rację, dokładnie wszyscy wiedzieli, o kogo chodzi, bo kilkanaście live'ów wstecz mówiłeś o mnie wprost, wymieniałeś mnie z imienia i nazwiska, a tutaj już były czasy, jak się tak pomału wykręcałeś z tego, próbowałeś przynajmniej, no ale wyszło jak wyszło. No ale dobra, to odreagujemy na tym Helu.
Kiedy byłem, tak naprawdę nie byłem w Sopocie, to była, to była, to jest oczywiście nieprawda i to była zmyłka. Byłem na Helu. To jest zdjęcie akurat z Helu. Byłem na Helu bardzo szybko, bo przypłynąłem na Hel statkiem. Mieliśmy chyba dwie godziny na to, żeby spenetrować Hel i wrócić statkiem z powrotem. Więc po prostu z uśmiechem. <laughs> Słuchajcie, człowiek z ręcznikiem. Słuchajcie, jeżeli ma się na ramieniu ręcznik, to jest się człowiekiem z ręcznikiem, prawda?
Prawda.
No tak czy nie? Zgadza się? Jak się ma ręcznik na ramieniu, to jest się człowiekiem z ręcznikiem. Ale to jest przenośna, przenośnia, przepraszam. Ale udostępnianie zdjęcia razem w kolażu z człowiekiem, który zabił Iwonę Wieczorek i szukanie odpowiedzi i podobieństwa w tym człowieku, no to jest przestępstwo.
Prawda?
No to jest przestępstwo chyba, nie?
Prawda.
Na
No tak, Marcinku, jest to przestępstwo, ale jeżeli ja mam podejrzenia takie dosyć konkretne co do twojej osoby i do tego, jak ty się przedstawiłeś w internecie jako pan z ręcznikiem, e, no i tych słów oczywiście, które powiedziałeś na sam koniec, że rozwiązaliście sprawę Iwony Wieczorek, no myślę, że sąd jakoś podejdzie do tego łaskawie. Mogę się mylić, no ale przynajmniej będę bogatsza o doświadczenia i no nie poddam się tak bez walki. I no najwyżej mnie moje przeczucia oszukają. Także ja bym chciała zakończyć. No i oczywiście cytatem i moim zdaniem taką delikatną puentą.
Marcelinka, też tam jesteś? Czy cię nie ma? No bo przecież musisz wiedzieć. I te twoje pierduśnice. Też wszyscy, wszyscy musicie wiedzieć. Skąd mam nowe tropy? Skąd są te tropy? Policja nie wie. Nie wie. Papież nie wie. A, Mar- a pan Marcin wie. A wójcik wie. No, wójcik wie, bo wójcik nie siedzi z dupą, tylko coś po prostu robi. Dlatego wójcik wie. Wójcik był w parku Reagana i wójcik wie po prostu. Rozejrzał się, rozplanował, pomyślał i po prostu wójcik wie. Nie tylko siedzi, pierdzi w stołek, tak jak ty, i patrzy, patrzy, yy, gdzie kto inny napisze i jaką tezą się sugeruje. Swoją wyłącznie.
Swoją wyłącznie.